Oto złota siódemka branży budowlanej, czyli firmy rekomendowane przez portal T V Expo za innowacyjność i najwyższą jakość. Z C B Owczary, polski producent wysokiej jakości ceramiki budowlanej, wielokrotnie nagradzanej, zyskującej najwyższe oceny specjalistów. Alpolgips, producent chemii budowlanej, tynków i farb nanosilikonowych zapewniających trwałą ochronę powłoki dzięki innowacyjnej formule Nanobioresistant. Dla firmy Arbet, polskiego producenta najwyższej jakości płyt styropianowych, Arbet od dwudziestu pięciu lat tylko prawdziwy styropian. Gerda, producent najwyższej jakości zamków, drzwi do mieszkań i domów, bram garażowych oraz stolarki aluminiowej. Marka Quickstep za nowoczesne wzornictwo, innowacyjność rozwiązań oraz jakość gwarantującą zadowolenie najbardziej wymagających klientów. Firma Aluprof w kategorii rolety za nowoczesny i bezpieczny system aluminiowych rolet zewnętrznych i bram garażowych dla Twojego domu. Dla firmy Drutex, europejskiego lidera w produkcji okien i drzwi z P V C, za odwagę w realizacji inwestycji i najwyższą jakość produktu. To była złota siódemka branży budowlanej.